Przystępujemy w tej chwili do zdjęcia płyty głównej z tego pomnika. Przyjechałem tutaj wraz ze swoimi pracownikami i jest z nami tutaj pan tutejszy, który zajmuje się pracami na cmentarzu. Tomek. Świadczymy głównie taką usługę po to, żeby rodziny osób zmarłych nie musiały się o takie rzeczy martwić i również nie musiałyby same zdejmować tak ciężkich płyt. Tak jak widać, płyta jest bardzo ciężka, nie jest ona granitowa. Mamy specjalne łapki do tego, żeby ją zdjąć. I jeszcze raz tutaj chcę podkreślić, że ważne jest to, bo niekiedy słyszymy, że rodziny osób zmarłych same muszą zdejmować takie płyty, bo niektórzy, którzy świadczą takie usługi, nie chcą tego robić.
Chciałbym serdecznie podziękować panu Dariuszowi za pomoc. Była bardzo potrzebna, bo to ciężka jest praca, a dzięki temu mi jest łatwiej i tu współpracujemy razem. Dziękuję, panie Darku.
Dziękuję bardzo, Tomek.